A oto kolonie jeżozwierzów. Są przepiękne, ale w wodzie. Natomiast bardzo są niebezpieczne, bo przyczepiają się do nóżki. I później musi być zabieg nóżki, a to jest bardzo bolesne. Teraz leci film. Piękne, czarne jeżo zwierzę. To jest kolonia chyba największa. A tam dalej widać Wojtka, który się strasznie boi jeżo zwierzów. Proszę bardzo, to jest piękno rafy. O, tutaj jakie są jeżyki. A tam piękna rybka sobie płynie. Mało jest tych rybek. Trochę się boją, nie wzięliśmy bułki.
Chodź, cię przypniesz, cię zabiorę.
A to jest rozgwiazda czarna, podobna do, nie wiem do kogo. Ale piękne. Patrzą się na nas, żeby złapać nas za nogę i wciągnąć. Masz jakąś ładną, dużą? Przybliżę to.
Ale się patrzę, gdzie ty taką wielką widziałeś tą małżę? Tam dalej. Tu jest. Gdzie? A tutaj. Tu jest. O! Jaka piękna. Tylko włożyć paluszka, ona oddycha, jak rusza ustami. Przepiękna. A to są małe jeżyki. A tu rybki, że i szkoda, że nie pomyślałam, widzisz, no nie wzięłam bułkę. To by rybki może wypłynęły trochę.
No są tutaj, na pewno by zjadły, ale teraz to już wiesz.
Tak, ale, no tak, ale ja kurna, szybko, szybko nie pomyślałam. Czekaj, tu jest jeszcze ta. Gdzieś. A? O, zdechła.
Nie zdechło.
Nie? Rusza się?
Tak. Wcześniej się zamknęło.
O, jakie piękne są. A tam jest taka jeszcze, o, widać chyba ją zobaczę. Kręci się film, kręci się, o tu jest. A, cycek mi wyszedł na wierzch.
A! Koniec filmu. Zbieramy się do domu. A to z daleka widać nasz hotel, przepiękny i piękną plażę karaibską. Jest fantastycznie, wieje wiaterek. A tu idzie Yeti. Za kilkanaście godzin będziemy w Polsce. W Polskę idziemy. Oj, kolacja się szykuje. Za 4 godziny będziemy schodzić z plaży. Pójdziemy sobie na kolację, która jest wyśmienita.